Jeszcze mam jedną prośbę taką osobistą, ponieważ jestem jako filmowiec i dziennikarz zaangażowany od samego początku w temat ustawy S 447. Podjąłem się zrobienia, jeszcze myślę, żeby przed połową października skończyć filmu profesjonalnego, przekrojowego na temat tego zagadnienia i postanowiłem stworzyć fundusz na ten cel. Czy pan redaktor by zechciał zachęcić ludzi do tego, żeby ten fundusz wsparli?
No to oczywiście bardzo chętnie, dlatego że stworzenie takiego filmu, zwłaszcza w tym okresie, kiedy będą się ważyły losy tego, nie zawaham się powiedzieć, losy Polski, byłoby bardzo pożyteczne i na takie rzeczy nie trzeba skąpić grosza. Więc zachęcam Państwa do wsparcia. Tutaj oczywiście Pan tu przedstawi te parametry, gdzie trzeba pieniądze wpłacać, ale zachęcam.
Bardzo dziękuję. I dziękuję za spotkanie w Lublinie. Wrócił pan tu po latach, rozumiem. Nie pierwszy raz?
O nie, ja tu często wracam, dlatego że
Ale nie każdy bierze na swoje śmieci, że tak powiem kolokwialnie.
no tak, ja tutaj w 1965 roku zacząłem studia na Wydziale Prawa, w 1969 roku je skończyłem, po czym tutaj stąd wyjechałem do Gdańska, a z Gdańska przyjechałem do Warszawy i tam już od 70 roku mieszkam, ale do Lublina wracam, to nie znaczy, również bywają to podróże sentymentalne.
I jedna z nich jest dzisiaj, choć wiem, że wolałby pan, żeby tu siedziała na ławce obok kobieta, ale to następnym razem.
To może się zdarzy, wie pan, to bardzo by było miło.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.